Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following the light that sets me
Siemanko, witam w mojej kuchni. Jestem ja, jest brat, jest duży sprzęt od znajomego, za co mu bardzo dziękuję. I jest hałda zakochanych.
Nie boi się, daje mu. A tak na poważnie, no to J C B FASTRAC jedenaście trzydzieści pięć, rozrzutnik Miro. On jest chyba dwunastotonowy z tego co pamiętam. No i wiadomo, trzydziestka z ładowaczem, obornik od świnek. Mamy dzisiaj ósmego marca, Dzień Kobiet, to akurat każdemu tam zrobimy klimat pod dobrą randkę na sąsiedniej wiosce. No i co, heja do przodu. No i jedziemy elegancko. Tu mam na pole jakieś może dwa i pół kilometra. Także daleko nie jest. Ale dużym to wiadomo szybciej niż tym małym się pierdolić taczką. To mam mało powietrza w jednym kole w rozrzutniku. Muszę dobić. Bo coś uchodzi. Jakiś jedzie samochodzik, niech mnie minie. Elegancko. Toczymy się na najwyższym biegu, szóstka zając. Elegancko się jedzie. Tylko słońce razi, nie wiem czy jest samochód za mną czy nie, chyba nie ma. Dobra, bo my tu skręcamy. No i dziabiem ten towar.
No i elegancko mam od miedzy nasypane. Na tyle się odsunąłem, że tam do samego płota yy, nie dorzucałem tak na siłę, żeby też komuś na działkę tam nie wrzucać, bo tam jakieś krzaczki rosną. To nie ma co sobie na siłę na złość robić. No i już jadę sobie elegancko środkiem. No tu jest pod słońce, to jest słabo widać. Tu jest poprzedni przejazd. Robota to idzie elegancko, jak jest duży sprzęt, to ile szybciej jak tą taczką wozić. Tak jak jest na kanale też film tam z obornika z któregoś roku. Jak Lambo jeździło z tą z czarną białostocką trzy i pół tony, no to cóż z tego, że ja tam nawaliłem na niego na, na pełno. Jak to i tak, no gdziekolwiek, jak, jak jeszcze robisz, że tak powiem, koło pryzmy z gnojem, to jest pół biedy, bo masz blisko, no nie, nie tracisz na transporcie. Ale to dużo ekonomicznie jest wsadzić na pięć kursów na dużego przykładowo niż na trzydzieści na małego, tak? To wtedy po prostu jest jakaś ekonomia w tej robocie. No i jedziemy z trzecim kursem. Już na polnej drodze od drugiej strony działki. Towaru jest. Niestety więcej na jedną stronę, bo jest obmurowany teraz mur wokół gnojowni, wokół płyty. No i trzydziestka zwyczajnie nie dosięga, żeby nasypać równo na cały rozrzutnik. No takie mamy warunki, taki mamy klimat, jak to się mówi. Na spokojnie po robocie, jak tam wyschnie wokół płyty, to będę musiał wybrać, wyrównać. Wtedy będzie można podjechać sobie kołem na równo do płotu, do muru tego nowego i będzie zawsze praktycznie te pół metra bliżej do, do załadunku. Ogólnie no to jak już mówiłem, jest ósmego marca, Dzień Kobiet, jest susza straszna u nas w Mazowieckim. Tu nie jest najgorsza ziemia, a jest kurczę, no, no lipa po prostu. Mam jeszcze towaru dużo, tutaj mam trzy hektary praktycznie na tym polu. Starczy mi na całość, na spokojnie towaru. Więc sobie tu jadę y, jeszcze raz od brzega, od miedzy. Tu sobie muszę cofnąć, bo jak widzicie, pojechałem za pierwszym razem za daleko. Ogólnie to miałem problemy z taśmą.
Eee, no i muszę po prostu poprawić. <clears throat> Miałem problemy z taśmą, bo taśma się, że tak powiem, mi coś przycięła. Nie mogłem sobie jej ustawić na odpowiednią prędkość na pierwszym przejeździe. I już się nie skupiałem, żeby jechać od początku tam przy miedzy, tylko właśnie na tym, żeby po prostu to rozsypać. A jak poprawiłem taśmę, no to już teraz mam spokój, no nie. Wałek włączamy. Klapę otwieramy. Klapę muszę otwierać do końca. No. Taśma niech idzie. Taśma idzie, możemy jechać. Na razie wolniej. Jak zacznie mi dobrze rzucać, to będę jechał dalej. Dobra, coś tam dziabie. Trzeci bieg, środkowy zakres na żółwiu na razie. Trochę się odsunę od tego płotu. No i co, no jak ktoś chce, to piszcie w komentarzach, jak u was warunki wiosenne w tym roku. Czy tak samo nieciekawie sucho jak u mnie, czy może macie trochę wilgoci. Mówię, u nas to jest kaszana po prostu, no to nawet tam, gdzie tak jak jeździliśmy ostatni film, co był z nawozami, brat tam pojechał na <clears throat> razem ze mną na jedną, drugą taką mokrą działkę, gdzie w tamtym roku na przykład to na bliźniakach poryłem kolejny, bo było trochę więcej wody. Tak teraz w tym roku, no to bez bliźniaków i odbity jedynie protektor, więc no mówię, lipa jest totalna.